Cześć, cześć, cześć. Witam Was serdecznie na moim kanale, mówi Ania. No i to jest już trzeci tydzień października w klimatach japońskich, jak widać. Ja właśnie będę tutaj trzeci tydzień już tworzyć. Jest już październik, więc dla mnie to nie jest tak komfortowo nie mieć zrobionych tygodniówek w środku miesiąca, no ale co ja poradzę? Szukam, bo tak jak mówiłam w poprzednim tygodniu, chciałabym w tym tygodniu zrobić tygodniówkę w oparciu bardziej o stare naklejki, które zużywam. Aczkolwiek dość oszczędnie je zużywam, chociaż zamiar był zupełnie inny, bo ja właśnie chciałam po prostu przerobić je na kompozycję. Tak wyciągnę je, żeby one tak były na widoku, bo jak będą na widoku, to ja je będę wykorzystywać. To są te wszystkie. O, dobra. Na razie te odkładam. Oczywiście zaczynamy od Dutch Doora. Dobra, jest mniej więcej tak. Więc zaczynamy od Dutch Doora. Dam tutaj krócej. To obetnę i przykleję gdzie indziej. Tutaj przytnę ten biały element. Nie jest mi tu potrzebny.
Więc tak będzie na początek wyglądać. No i jak powiedziałam, chciałam zużyć te naklejki. Troszkę tą gałązkę obetnę, ponieważ jest taka za długa. Mam tutaj jeszcze inny pomysł. Na początku byłam dość sceptyczna do tych książeczek z takimi karteczkami, zwłaszcza w takim malutkim rozmiarze, ale muszę powiedzieć, że jednak są całkiem fajne. I mi się całkiem... Czy ja wziąłam dokładnie tą samą, co w zeszłym tygodniu? Nie. Uf. Już stwierdziłabym, że to chyba przesada. Dobra. Bura sobie poszła. Ale chyba nawet na spokoju w ogóle. Gimli śpi. Bo zapewne pamiętacie, że w poprzednim odcinku Bura tutaj urzędowała mi i chciała zjadać wszystkie taśmy. Więc teraz już sobie poszła, skoro nieco urażona tym, że nie może ich zjeść. No, za głośno rzuciłam tym.
Tutaj mam napis po japońsku, tak mniemam, albo to coś, co udaje pismo japońskie, albo nim jest, tylko oczywiście nie wiem, co to znaczy. Więc oczywiście naklejanie tego jest ryzykowne, no bo <laughs> opcja ponownie nie zamrażać to jest ta lżejsza. Jak powiedziałam, chcę zużyć te naklejki stare. To mi się delikatnie zagięło. <laughs> Dobra, to kładziemy i teraz tak. Patrzę, co ja tu mam. W sumie fajniej by było, gdyby ona była w przeciwną stronę, ale chyba sobie w tym momencie nie będę się tym przejmować.
Jak widzicie, po rogach tym razem układam kompozycję. To ja to gdzieś dam, ale na jakieś tło, żeby ten napis nie był zbyt czytelny. Jak będzie nie będzie zbyt czytelny, no to będzie, nie, to nie będzie groźny. Teraz patrzę, co jeszcze mogę tutaj użyć. Bo naklejek mam sporo. Tak, tutaj mam taki ładny. Muszę chyba też je użyć, wykorzystać, ponieważ nie wiem, czy będę coś jeszcze w motywach japońskich w najbliższym czasie robić. Tak, to sobie odłożę. Nie, tutaj jest ok, tu jest ok. Dobra. Tu jest mnóstwo malutkich kwiatów, które jako takie drobne akcenciki są fantastyczne. Te naklejki, jak widać, są przez ogarnięte, robione. Co za tym idzie, jakbym chciała do nich wrócić. A to, co jest niewykluczone, bo mi się zawsze bardzo podobały, to ja będę chciała. To jest to możliwe. Chyba jeszcze te naklejki są w sklepie. Dawno nie zaglądałam, więc nie wiem. Wiecie, że ja bym na razie to zostawiła i potem po prostu jeszcze popatrzyła. Tutaj to sobie później użyję. Jeszcze mam taki element. Ale chyba na razie nie będziemy go dodawać. Teraz przejdziemy do ramek.
Ramek naklejek z dniami. To już też będzie kolejny arkusz skończony. Tu jest. Ale tym razem, słuchajcie, chyba mogę po prostu dać równy ten, równe tabelki. Troszkę oczywiście nie na środku takie przesunięte, no ale w ten sposób mogę dać bez tutaj przesunięć. W kwestii takich napisów to gdzieś mamy jeszcze taki bardzo cieniutki papier ryżowy. To nie jest ryż, papier czerpany, taki bardzo cienki z napisami jakimiś po chińsku. Chyba to jest po chińsku. Tak, i w swoim czasie właśnie myślałam o tym, żeby go wykorzystać, więc stwierdziłam, że spróbuję sprawdzić, co jest tam napisane. Bo skoro to jest cały taki arkusz A4 i są napisy, to nie jest coś takiego malutkiego, co jest ciężkie do przeczytania, albo przynajmniej nie jest to takie łatwe. To jest coś, co po prostu będzie się bardzo rzucało w oczy i dobrze byłoby wiedzieć, co tam, jakie treści są przemycane. No ale okazało się, że tam nie ma żadnych złych treści. To była któraś, jakiś... Rzuciłam po prostu zdjęcie tego do Google Translate'a i okazało się, że to opowieść o Buddzie. Więc oni poszli na łatwiznę. Znaczy producent tegoż to papieru i po prostu dał tekst, powiedziałabym, neutralny. Jakby któraś tam przypowieść była. No, Google oczywiście przetłumaczył ją wyjątkowo, powiedziałabym, koślawo, no ale wystarczająco dobrze, żeby było wiadomo, o czym to jest. Się to położę, ja tutaj położyłam sobie te naklejki z dniami. No i wychodzi na to, że to w ogóle będzie ostatnie użycie tych naklejek. Dam to, chociaż nie muszę dawać tego wyżej, ponieważ i tak na gałązce pisać nie będę. Wtorek. Czy ja gdzieś dałam dwie soboty? Nie, jest środa. Środa.
Sobota. Sobota. Tu się coś dziwnego wydarzyło. A nie, czekajcie. Tu jest środa. No dobra, okej. Zakręciłam się. Czekajcie, coś mi tutaj się odlepia, nie. Środa, czwartek. No i arkusz zużyty. No więc mamy to. Teraz kilka, trochę tuszowania. Jeszcze właśnie coś tutaj potuszować. Nie potuszować, tylko przystemplować.
No i mój wieczny ulubiony stempel, który do takich zastosowań jest idealny. I może coś drobnego jeszcze bym wkleiła, bo tutaj mam gdzieś takie, nie te pojedyncze kwiatki, tylko takie narożniki kwiatowe. Może jakiś motyl by tu pasował. Co prawda już te wszystkie w takich kolorach mi zostały tutaj wykorzystane, ale może coś jeszcze się znajdzie. No ale gdzie są te narożniki? No i to jest trzeci tydzień. Tak jak się spodziewałam, już nie mam motywów, znaczy nie mam już naklejek tygodniowych, więc albo wezmę te, albo jeszcze nie wiem co. Tu mi się coś... A. Zastanawiam się, do czego się przyklejam. A to ja się przyklejam, a nie to, że tutaj coś odstaje. To jeszcze odłożę, ponieważ miałam zużyć właśnie takie naklejki. A, tu są jeszcze dwa takie. Dobra, to zostawiamy. O te mi chodziło. Czy tutaj czegoś jeszcze nie dodać?
I to chyba zostawię, słuchajcie. Więc tak. Powiedziałam, że rozwija się ta moja Japonia z takich prostej tygodniówki. Ta już jest taka bogatsza. Ta też jest niczego sobie. No i czwarta i piąta. Nie wiem, czy dzisiaj wszystkie zrobię, ale to jest ograniczenie spowodowane moją, nie moją pamięcią, tylko pamięcią mojego telefonu, bo z moją pamięcią nie jest źle. Telefon mam po prostu już dość intensywnie zapchany i co prawda ściągam te rzeczy, ale jakoś zawsze tam coraz więcej rzeczy w tej pamięci się znajduje. Więc tak. Bardzo Wam, słuchajcie, dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dajcie znać. Ja myślę, zastanawiam się, czy zrobić kolejne, czy nie, bo to będzie też <clears throat> zależało od tego, czy będę w stanie obrobić, bo do zapisania tego filmu potrzebuję znacznie więcej miejsca, niż on potem docelowo ten film zajmie. Zobaczymy. Na razie ja sobie kończę tutaj nagrywanie tej tygodniówki. Może dzisiaj jeszcze zrobię następne. Zobaczę, jak mi tam się uda. I słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za uwagę, za przemiłe komentarze i słuchajcie, do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa, pa!